Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Budownictwo to jedna z głównych gałęzi gospodarki. Od lat obserwujemy jej dynamiczny rozwój zarówno w kraju, jak i za granicą. Przekłada się on na wzrost miejsc pracy dla specjalistów w tej branży. Praktycznie żadna inwestycja budowlana nie może być ukończona bez wykonania prac izolacyjnych. Dlatego też zawód montera izolacji budowlanych występuje w wykazie zawodów deficytowych w urzędach pracy. Oznacza to więcej miejsc pracy niż osób jej poszukujących na rynku.
W studio gościmy eksperta, który przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Chcemy dzisiaj opowiedzieć o zawodzie monter izolacji budowlanych. Może zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Monter izolacji budowlanych to specjalista, który zajmuje się izolacją, czyli jego zadaniem jest stworzenie ochrony przed utratą ciepła, hałasem, wilgocią oraz drganiami, zarówno w małych jednorodzinnych domach, jak i w wielkich budynkach biurowych lub przemysłowych. Zawód ten wymaga odpowiednich warunków fizycznych, co oznacza, że wybierają go głównie mężczyźni. Spójrzmy na szczegóły.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie monter izolacji budowlanych powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji BUD 06 wykonywanie izolacji budowlanych, wykonywania i naprawy izolacji wodochronnych, wykonywania i naprawy izolacji termicznych, akustycznych i przeciwdrganiowych, wykonywania i naprawy izolacji antykorozyjnych i chemoodpornych. Na co dzień ociepla i wygłusza wnętrza budynków w czasie budowy oraz budynków już istniejących, remontuje i konserwuje izolacje, aby poprawić ich stan i skuteczność, analizuje rysunki robocze i na ich podstawie ustala zakres oraz rodzaj robót izolacyjnych, pracuje zespołowo pod ścisłym nadzorem przełożonych, wykonuje rutynowe czynności ściśle uregulowane instrukcjami i przepisami.
Mam do Pana kolejne pytanie.
W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Są to najczęściej firmy budowlane oraz warsztaty rzemieślnicze. Zatrudnienie jest także możliwe w administracji budynków, osiedli mieszkaniowych lub wspólnot. Osoby przedsiębiorcze mogą podejmować działalność gospodarczą i prowadzić własne firmy budowlane.
Zanim poproszę Pana o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie. Zobaczymy i posłuchamy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo, Marto? Halo, Marto, jesteśmy na wizji.
A, <laughs> że jesteśmy, bo no nie zauważyłam. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj, jak widać, jesteśmy na budowie. Mam okazję spotkać się z osobą zajmującą się izolacjami. Od naszego rozmówcy dowiemy się, jak w praktyce wygląda jego zawód.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje Pan ten zawód.
A co tu dużo opowiadać? Zawsze wszyscy mi mówili, że najlepsza praca jest w budowlance. Zawsze będzie się budować lub remontować. Skończyłem więc zawodówkę na kierunku betoniarz-zbrojarz. No a potem pracowałem w firmie budowlanej, ale jakoś te zbrojenia nie do końca mi pasowały. No to postanowiłem jeszcze skończyć kurs zawodowy i tak zostałem monterem izolacji budowlanych.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonanie każdej pracy ma swoje zalety, ale także i wady. Zobaczmy porównanie. Zalety wykonywania zawodu monter izolacji budowlanych. Stabilne zatrudnienie, zadowalające zarobki. Wysokiej klasy specjaliści są bardzo poszukiwani na rynku pracy. Możliwość pracy przy prestiżowych projektach budowlanych. Wady wykonywania zawodu monter izolacji budowlanych. W sezonie letnim praca może być wykonywana na dwie zmiany. Praca na wysokościach oraz w trudno dostępnych miejscach. Praca w zmiennych warunkach atmosferycznych. Możliwość pracy w miejscach oddalonych od miejsca zamieszkania.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszą reporterką w terenie. Halo, Marto?
Halo, studio? Tak, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam pan słyszy, moja koleżanka w studio ma jeszcze do pana pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Wie pani, trzeba być dobrego zdrowia. Często pracujemy na wysokościach, więc trzeba mieć poczucie równowagi i dobrze znosić zmiany wysokości. Pracuje się wiosną, latem, jesienią, a czasami w łagodną zimę. Trzeba być odpornym na pogodę. Praca jest zespołowa, więc trzeba umieć z ludźmi się dogadać. Jak jest praca, to jest praca. Trzeba się skupić, wie pani. Trzeba zrobić tak jak trzeba, dokładnie, a nie tam żadna fuszerka.
Dziękuję za uzupełnienie.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji.
Panie ekspercie, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Słaba budowa ciała, poważne wady wzroku i słuchu oraz ogólnie niska wydolność fizyczna to są główne przeciwwskazania do pracy w tym zawodzie. Oprócz tego trudności w pracy montera izolacji budowlanych mogą stwarzać omdlenia, zaburzenia równowagi i zawroty głowy, lęk wysokości, wady serca i nadciśnienie tętnicze, a także z uwagi na możliwość zapylenia w miejscu pracy choroby układu oddechowego. Na zakończenie chciałbym dodać, że przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję panu za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. To wszystko na dzisiaj. Żegnamy się, do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie monter izolacji budowlanych, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, 3 lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki BUD 06. Praca w zawodzie monter izolacji budowlanych. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy BUD 06 lub 2 lata nauki w zawodzie lub 2 lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji BUD 06 egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie monter izolacji budowlanych. Ścieżka trzecia. Branżowa szkoła pierwszego stopnia lub dokształcenie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym, potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł czeladnika w zawodzie monter izolacji budowlanych, po przepracowaniu minimum 3 lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł mistrza w zawodzie monter izolacji budowlanych, praca w zawodzie monter izolacji budowlanych.